Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i zapraszam na projekt Denko. Szybkie recenzje, nie będę przedłużać, bo sporo tego mamy, a jest godzina, słuchajcie, 14, więc słońce zaraz już zachodzi. Taki mamy klimat, <laughs> więc przejdźmy może najpierw przez kolorówkę, bo nawet tutaj zużyłam kilka rzeczy. Pierwsza rzecz, czyli gąbeczka, to jest gąbeczka z Make Up For Ever, ona już niestety jest zużyta i uważam, że nie warto wydawać więcej pieniędzy na tą gąbkę, mając na uwadze, że mamy takie gąbki chociażby w drogerii jak z Lovely ta truskawkowa, czy z Eveline ta pomarańczowa. Ona jest dobra, ona jest bardzo fajna, więc jeżeli lubicie wydawać więcej pieniędzy na gąbki, no to jak najbardziej polecam. Lepiej jednak <clears throat> poczekać na Sephorze na minus 20% i wtedy ją kupić, jeżeli jakoś tak bardzo chcecie, ale ogólnie jest naprawdę bardzo dobra. Natomiast ja sama bym jej nie kupiła, bo dostałam ją w paczce PR-owej, ale jest bardzo dobra. Kolejna rzecz to może dwie rzeczy do rzęs. Pierwsza, kolejne moje opakowanie odżywki z Essence, to jest jeszcze raz Volume Booster Lash Primer, czyli jeden z moich ulubionych produktów, które już kupuję od bardzo długiego czasu. To jest po prostu odżywka, która przedłuża trwałość maskary i która sprawia, że rzęsy są jeszcze lepiej podkreślone, bo to jest taka jakby pierwsza warstwa i wtedy, kiedy nakładacie maskarę, no to macie jeszcze bardziej spektakularny efekt, ale to wiecie, bo też już nieraz o niej mówiłam. Ale skończyłam też tą maskarę z Glam Shop. Ostatnio robiłam test całej marki Glam Shop, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam na kanał, bo tam już wszystko jest. I tam właśnie Wam mówiłam, że tak nie do końca jestem do niej przekonana, że ona nie daje mi takiego super efektu, ale po tym filmie stwierdziłam, że dobra, zużyję ją, co prawda mieszałam ją z innymi tuszami, ale nadszedł już jej czas i raczej nie kupię jej, dlatego że po prostu no, nie daje mi takich efektów, jakie bym chciała. Natomiast bardzo podoba mi się szczoteczka, bo ona jest mała, nie jest to szczoteczka też silikonowa i fajnie się nią aplikowało tusz, no ale jednak nie do końca przypadła mi formuła. A jeżeli chodzi o makijaż twarzy, to też zużyłam dwa kosmetyki. Bazę z Lumene, to jest Natural Glow Moisturizing and Illuminating Primer, czyli to jest baza nawilżająca i rozświetlająca, bardzo fajna. I właśnie zastanawiam się, do której chciałabym teraz wrócić, dlatego że teraz mam też tą bazę z Sensique i ona też jest super i zdecydowanie bardzo polecam, ale właśnie zastanawiam się, czy na przykład chciałabym wrócić do Smashboxa Primerizer, czy do Affect tej nawilżającej, czy może do Paese, więc dajcie mi znać, jeżeli macie jakąś swoją ulubioną, taką na maksa najlepszą bazę nawilżającą i na przykład wydaje Wam się, że jej nigdy nie testowałam, to dajcie mi proszę znać, bo cały czas szukam czegoś jeszcze fajniejszego, jeszcze mocniej nawilżającego, jeszcze takiego przyjemniejszego pod makijaż, bo to było bardzo dobre. Więc jeżeli gdzieś tam to zobaczycie na jakiejś promce czy coś, to bardzo polecam, bo naprawdę jest fajna, ale nie wiem, czy bym ją już po zużyciu całego opakowania kupiła jeszcze raz.
Bo są inne też dobre i w tańszych i tańsze, więc po prostu nie wiem, czy to jest coś, do czego chciałabym wrócić. A ostatnia rzecz to niestety ten korektor z Wibo Cushion, bo cały czas mówiłam Cushion. Cushion, więc dziękuję za poprawienie. Contour Concealer w odcieniu Porcelain. Najlepszy, lekki, nawilżający, rozświetlający korektor, jaki znajdziecie w ogóle. Nawet nie w drogerii, w ogóle, przynajmniej z tych, które ja testowałam, bo on pięknie wygląda pod oczami, ma średnie krycie, takie do średniego, bo możecie też zdecydowanie mieć lekkie, no ale niestety dosyć szybko się skończył, ale jak go gdzieś zobaczę w drogerii, to na pewno go kupię, bo niestety jest troszeczkę problem. On rzadko występuje w drogeriach i ciężko jest go znaleźć, ale jak już go znajdziecie, to zdecydowanie jest to coś, czym warto się zainteresować, moim zdaniem, bo naprawdę jest bardzo, bardzo dobry, a ja też jestem taka dosyć cięta na korektory, bo nie lubię, kiedy moja okolica pod oczami wygląda sucho. Ja zdecydowanie wolę takie bardziej rozświetlające wykończenie, mokre, nawilżone, więc ten korektor zdecydowanie mi to daje. Ok, to teraz przejdźmy do pielęgnacji i mam nawet dwa produkty, słuchajcie, do włosów, bo mam suchy szampon z L'Oreala, on jest ok, w sumie chyba dostałam go w jakiejś paczce PR-owej czy coś takiego, zużyłam go, ale raczej nie kupiłabym go ponownie, jest dobry i to w sumie tyle, nie wyróżnia się niczym spektakularnym, zdecydowanie wolę ten z IGK, który mam, on jest ok, dużo droższy, natomiast nie używam tak często suchego szamponu, żebym potrzebowała na przykład kupować tylko drogeryjne, bo nie wiem, ile to miałam, czekajcie, ile to może mieć, bo nie wiem, czy chcę mówić, ile to miałam. <laughs> Ale dobra, nic nie jest napisane, ale miałam go kilka lat. Tak ze dwa, tak mi się wydaje, więc widać, że zbyt często tych suchych szamponów nie używam, dlatego wolę kupić na przykład właśnie ten z IGK, bo on faktycznie bardzo mocno wyciąga to sebum z włosów i nie zostawia też takiego białego nalotu. Oczywiście trochę zostawia, ale to tam wystarczy dobrze strzepać i jest ok. I jeszcze podnosi objętość, więc tamten dużo bardziej mi się podobał niż ten. Tutaj nie zauważyłam aż takich super efektów. I kupiłam sobie jeszcze taką próbkę z Anwen. To jest kiełki pszenicy i kakao, maska dla włosów wysokoporowatych. Ja ogólnie moim zdaniem mam bardziej średnioporowate, ale nie wiem, w sumie jechałam gdzieś i chciałam spróbować. Była ok, ale też niczym jakoś takim spektakularnym mnie nie zaskoczyła, więc raczej nie będę kupowała pełnego opakowania, ale fajnie, że są te próbki, no bo możemy przetestować, zobaczyć, czy to jest cokolwiek, co nas interesuje. Kupiłam w Kontigo. Zaraz wyjdzie, że ja nic nie robię, tylko myję twarz, ale zużyłam 3 żele do mycia twarzy, więc może... Pierwsza rzecz to jest pianka z AA, nawilżająco kojąca w ogóle, sorry jak to wygląda.
z wąkrotką azjatycką i bardzo fajna. Naprawdę jedna z fajniejszych pianek, jakie znajdziecie w drogerii, więc jeżeli gdzieś ją znajdziecie na jakiejś promce i akurat szukacie fajnej pianki, to myślę, że mogę Wam ją polecić, bo ona bardzo ładnie tak delikatnie oczyszcza skórę, nie przesusza jej, nie podrażnia i jest przyjemna w użyciu. Ja też lubię właśnie takie pianki stosować na dzień, więc bardzo lubię. Ale czy bym do niej wróciła, to tu już nie wiem, dlatego że żel do mycia twarzy są takim produktem, że bardzo lubię go zmieniać i rzadko wracałam do tego samego żelu. Chyba jedyny żel, do którego wróciłam ponownie, jest żel ten brzoskwiniowy z Resibo, to tam faktycznie zużyłam dwa opakowania, ale tak to raczej używam po prostu to, co mam. A druga rzecz, którą zużyłam, to z Yves Rocher Pure Alg i to jest Removing, to jest taka galaretka i ją mam w ogóle tutaj, bo ja ją sobie przerzuciłam, ale chcę Wam pokazać te dwie rzeczy, dlatego że jak widzicie, tu już jest końcówka, więc żeby nie trzymać tego, jak zużyję, no to pokażę Wam dwa. To jest już żel, którego używałam na noc, dlatego że on jest troszeczkę mocniejszy i trochę lepiej oczyszcza skórę, czego właśnie potrzebuję wieczorem, kiedy mam jeszcze makijaż i wszystko, filtr i tak dalej. I on też, i ona, bo to w sumie jest galaretka, bardzo dobrze oczyszcza, nie przesusza skóry, nie podrażnia jej, nie zostawia tej takiej skrzeczącej skóry, więc też byłam z niej bardzo zadowolona i myślę, że na promkach, bo w Yves Rocher zawsze są jakieś promocje, myślę, że naprawdę warto. A jeżeli chodzi o ten żel z Youth to the People, to jest już droższa marka, bo ona jest dostępna w Sephorze i kupiłam go po prostu na amerykańskim YouTubie, wszyscy go polecali, łącznie z Hyram. W ogóle przestałam go oglądać. Nie wiem dlaczego, ale kiedyś cały czas oglądałam właśnie Hyrama, a teraz w ogóle nie. No ale on właśnie bardzo często o tym mówił i kiedyś stwierdziłam, że dobra, na jakiejś tam promocji go kupiłam. Jest okej, jest dobry, nie podrażnia, oczyszcza, nie zapycha, nic, no jest naprawdę bardzo fajny. Ale nie wiem, czy kupiłabym go ponownie, bo zresztą jak słyszeliście o tej galaretce z Yves Rocher mówiłam to samo, o piance z AA, no troszeczkę inne zastosowanie, ale jest po prostu tyle żeli, że raczej do niego nie wrócę, ale jest dobry. Po prostu. Jeżeli chodzi o olejki do demakijażu, to zużyłam ten olejek z Lirene. Jest tam eko ujędrniający olejek do demakijażu. Świetny olejek z drogerii. Jeżeli szukacie właśnie czegoś do demakijażu z drogerii, nie chcecie iść do Sephory, nie chcecie iść do Yves Rocher, po mój ulubiony olejek do demakijażu, nie chcecie kupować nic online, to ten z Lirene na pewno Wam się sprawdzi, nie szczypie w oczy, bardzo dobrze sobie radzi z makijażem, bardzo dobrze sobie radzi z maskarą, nie zapycha, ładnie się zmywa, więc wszystko, co jest ważne. Czasami są różne takie olejki do demakijażu z drogerii, które są super, ale one się za nic nie chcą zmyć. Tutaj nic takiego się nie dzieje. Ja na przykład właśnie nie lubię takiego olejku, gdzie dotykam wodą, masuję, masuję i po prostu czuję, że ten olej się tak ciągnie mi po twarzy. To na przykład niestety tak się dzieje z olejkiem do demakijażu z Eveline, tym takim najnowszym.
No po prostu nie mogę, a tutaj od razu się rozpuszcza, więc bardzo, bardzo polecam. A druga rzecz to jest The Inkey List Oat Cleansing Balm. Też jest dobry. To już jest nie olejek, tylko właśnie taki balsam, więc trochę niezbyt trafione opakowanie, bo tak trzeba było mocno cisnąć. Jasne, jest bardziej higieniczne niż tubka, to znaczy nie tubka, tylko taki słoik, ale niezbyt przyjemne, tu nawet widać, jak to jest wszystko uwalone, bo po prostu za każdym razem z makijażową ręką, jak chciałam dobić jeszcze troszeczkę, no to to nie było zbyt wygodne. Sam balsam był ok, zużyłam go, ale raczej nie kupiłabym go ponownie, gdzie ten z Lirene bardzo chętnie do niego wrócę. Zresztą mam jeszcze jedno opakowanie, bo ja kupiłam jedno sama, później miałam z Lirene współpracę właśnie też przy tych produktach, więc mam jeszcze jedno opakowanie i jak najbardziej chętnie zużyję. O, zapomniałam, że miałam jeszcze jeden żel do mycia twarzy. No to elegancko, to wychodzi na to, że ja w całym swoim życiu jedyne co robię, to myję twarz, ale Bielenda, emulsja do mycia twarzy nawilżająco, detoksykująca. Powiedziałabym, że to jest jeszcze bardziej delikatne niż ta pianka z AA, więc jeżeli naprawdę szukacie czegoś, co praktycznie w ogóle się nie pieni, co ma właśnie taką kremowo-emulsyjną konsystencję, to poszłabym w to i to na tyle dobrze oczyszcza, że dacie radę i na dzień, i na noc, więc to jest jeden z fajniejszych produktów i naprawdę z wielką przyjemnością myłam nim twarz, bo czułam, że mimo tego, że myję twarz, to dalej jakbym miała taki efekt delikatnie nawilżenia. Mam jeden produkt do ciała i to jest ten intensywnie ujędrniający olejek do biustu i ciała z Eveline, ten z tymi olejkami i tego używam do golenia, więc jeżeli szukacie czegoś, macie na przykład tą truskawkową skórę, albo jak golicie nogi, zawsze macie te krostki takie niefajne, to moja metoda jest taka, że używam zawsze, moczę nogi, używam olejku, czy to właśnie tego, teraz mam jakiś taki olejek z chyba Bielendy i biorę tą taką moją maszynkę z, ona chyba jest z Wilkinsona, to jest taka gruba z wymiennymi wkładami, gdzie ten wkład jest otoczony w całości jakimś jeszcze mydłem i w ten sposób golę nogi i nic się nie dzieje. Jakbym przejechała normalnie przed pianką do golenia i zwykłą golarką, przez następne 2 dni w ogóle nie mogłabym ubrać nic krótkiego, bo po prostu moje nogi wyglądały jak po prostu truskawka, a tak to od razu, że zero podrażnienia, zero jakiegoś dyskomfortu, przesuszenia skóry, więc jak coś, to polecam ten sposób, więc ten olejek fajnie się sprawdzał, chociaż troszeczkę było problemu, żeby go zmyć, ale ogólnie spoko. No dobra, i zostały mi same fajne rzeczy, takie pielęgnacyjne. To jest jeden z lepszych toników, bo ja tego używam jako tonik. To jest co prawda Essentia Lotion, ale ja używam tego właśnie jako tonik. To jest Benton Deep Green Lotion. I w tym momencie mam już takie swoje top 3 toników. On jest właśnie w tym top 3 zaraz obok też produktu, które tutaj mam, czyli to Skintra i nowy tonik z Inimini jogurtowy nawilżający, to jest moje top 3. To są toniki, po których widać efekty, widać nawilżenie, ukojenie, takie uspokojenie skóry, więc zdecydowanie jeżeli szukacie czegoś, to coś z tych trzech, to bym powiedziała, że jest takie najbardziej Na lato, bo on tutaj nie czuje takiego może mocnego ukojenia, to właśnie bardziej czuje nawilżenie, takie typowe, mocne nawilżenie. I też właśnie dlatego myślę, że to byłby fajny produkt, na przykład nawet jako serum dla cer tłustych latem. O tym też mówiłam już wcześniej, bo właśnie kiedy to używałam, to często o tym wspominałam, bo tak dobrze to nawilża. No jedyny minus to opakowanie, bo to trzeba tak trzepać i to tak średnio chce wychodzić, więc to może nie jest najbardziej korzystne, ale sam produkt jak najbardziej polecam i z wielką chęcią będę do niego wracać. No a jeżeli już jesteśmy przy tych tonikach, no to Skintra Everything What Your Skin Will Love. Tu mamy po prostu prebiotyczny tonik pielęgnacyjny i to jest zdecydowanie tonik, który koi, który uspokaja skórę, bo on też bardzo mocno działa na barierę hydrolipidową, czyli działa na to, żeby ją odbudowywać i żeby trzymać ją w dobrym stanie. No i to zdecydowanie robi. To chyba jest top 1 właśnie. I kupiłam nowe opakowanie i w ogóle jak Skintra zobaczyła, że tak polecam i że też kupiłam chyba, to wysłali mi jeszcze kolejne opakowania, więc to jest zdecydowanie już nie będę musiała kupować. Mam zapas, z czego bardzo się cieszę, ale naprawdę jest to najlepszy tonik. I już parę razy tak dosyć długo o nim mówiłam i sporo z Was też go kupiło i też piszecie, że faktycznie jest szał i że warto. No bo on kosztuje tam 60 chyba albo 70 zł, więc może nie jest to tak mało, ale on też jest wydajny i też myślę, że cery tłuste, jak dorzucicie do tego jeszcze krem, to bez serum się obejdzie. To może teraz przejdźmy przez sera, bo w sumie zużyłam tylko jedno serum i to jest to serum trawiaste z witaminą C z Basic Lab, antyoksydacyjne serum wyrównujące i to jest moim zdaniem najlepsze serum z witaminą C, jakie Basic Lab ma w swojej ofercie, bo testowałam praktycznie każde. Każde mi coś tam nie odpowiadało, bo albo było zbyt tłuste, albo coś mi innego w nim nie pasowało, a to jest już serum, które nie miało takiej tłustej konsystencji, ono miało tak delikatnie, ale było bardziej takim tłusto, powiedzmy, że żelem, więc dużo przyjemniej mi się go używało. No a jeżeli chodzi o działanie, no to to jest serum z witaminą C, więc piegi dosyć szybko mi znikały, co jest minusem, jeżeli chodzi o witaminę C, ale ogólnie staram się używać witaminy C właśnie codziennie rano i bardzo przyjemnie mi się to serum używało, ale czy wróciłabym do niego? Kurczę, wiecie co, chyba wolę na przykład to serum z Sesdermy. Teraz też używam jeszcze serum z Veoli i on też zapowiada się bardzo fajnie. Świetne też serum jest właśnie ze Skintry z witaminą C, więc to z tych wszystkich, że Skintra, Sesderma, Veoli i Basic Lab, to to bym dała na ostatnim miejscu, ale dalej jest w tym takim top 4, bo nic innego oprócz tych rzeczy, o których mówiłam, nie poleciłabym, jeżeli chodzi o serum z witaminą C. Więc jeżeli na przykład lubicie produkty z Basic Lab i chcecie spróbować kolejnego z witaminą C, to ja zdecydowanie właśnie polecam to.
Dobra, teraz mamy kremy i zużyłam 3. W końcu, słuchajcie, zużyłam ten krem owsiany z Sorai. Przez to, że tutaj jest 75 ml, no to trochę mi zajęło, ale jest to... Czekajcie, czy tak? Chyba tak. To jest najlepszy krem nawilżający z drogerii. Tak serio, serio. Ja w ogóle wszystko lubię, co jest z owsem. Zauważyłam, że to bardzo dobrze wpływa na stan mojej skóry, bo ją tak właśnie uspokaja i fajnie nawilża. Ja w ogóle bardzo lubię takie produkty. I ten produkt właśnie mi to dawał. To jest krem na noc. Nakładałam troszeczkę grubszą warstwę i po prostu cudo. Więc jeżeli szukacie najlepszego kremu z drogerii na noc, no to zdecydowanie polecam ten. Rzadko się zdarza, żebym trafiła na aż takie hity z drogerii, a właśnie to, czy to myślę, że to są takie produkty, które zdecydowanie, czy ten olejek do demakijażu z Lirene, one się wybijają. I wybijają się właśnie pod tym kątem, że są lepsze nawet niż niektóre produkty takie wysokopółkowe. Inne kremy, które zużyłam, to było na przykład ten mikrobiotyczny krem kojący, nawilżający z Bielendy. On był dobry, przyjemnie mi się go używało, ale raczej nie wróciłabym do niego, dlatego że po prostu są kremy, które bardziej mi odpowiadają. On nawilżał, dobrze się sprawdzał, bo używałam go na dzień, czasami też na noc, więc ogólnie okej, to jest dobry produkt, ale po prostu są lepsze. Gdybym miała na przykład właśnie wybrać z Bielendy coś, to bym wybrała zdecydowanie ten eliksir odżywczy, bo on dawał dużo mocniejszy efekt, przynajmniej na mojej skórze. Tutaj było tylko nawilżenie i okej. Nie zachwycił mnie też jakoś bardzo mocno konsystencją, bo są produkty, które na przykład wolę, jeżeli chodzi o konsystencję, więc był okej, po prostu. Ale za to wow! Let Your Skin Feed On, też znowu Skintra, prebiotyczny krem odżywczy. I to jest właśnie krem, którego ja używałam na noc. I ta konsystencja jest bardzo ciekawa, bo on jest taki tłusty, nietłusty, płynny, niepłynny, gęsty, niegęsty. Jeżeli mieliście ten krem, to wiecie, o co mi chodzi, bo nigdy wcześniej ja się też z żadną taką konsystencją nie spotkałam. I to jest krem, który bardzo mocno działa na odbudowę bariery hydrolipidowej, bardzo mocno działa na takie właśnie natłuszczenie, zadbanie o skórę, nawilżenie, odżywienie. I on fajnie się na przykład sprawdza właśnie przy kuracji retinolem albo po prostu kwasami, jeżeli szukacie czegoś, co będzie delikatne, ale będzie bardzo mocno właśnie działać tak odżywczo i kojąco, to to jest zdecydowanie to. Mamy tutaj te prebiotyki, mamy ceramidy, mamy mocznik, więc jak widzicie, to już bardzo mocne takie nawilżenie. Mamy też fermenty, więc bardzo polecam. Czy ja kupiłam nowe opakowanie? Nie, ja kupiłam, mam jeszcze jedno opakowanie, ale kupiłam ten drugi krem, bo byłam ciekawa. Przez to, że ten tak bardzo mi się spodobał, to właśnie jak robiłam zamówienie na tamten tonik, to jeszcze wrzuciłam sobie ten krem na dzień, ten drugi, ale jeszcze go nie używałam, więc jeszcze Wam nic nie powiem, ale to... I ostatnie dwie rzeczy. Tak bardzo spodobało mi się to serum z Sesdermy z witaminą C, że postanowiłam kupić krem pod oczy. Też z Sesdermy, też właśnie z witaminą C. W ogóle bardzo podoba mi się zamysł marki Sesderma, bardzo podobają mi się produkty i jakbym mogła, to bym przetestowała wszystko, ale tak wiecie, po kolei. Bardzo dobry krem, ładnie nawilża, używam go na dzień, nie na noc, bo jednak na noc powiedziałabym, że jest troszeczkę zbyt mało treściwy, przyjemny.
Ale czym do niego wróciła, nie wiem. Zdecydowanie, gdybym miała powiedzieć o jednej rzeczy, czy to serum, czy ten krem pod oczy, to wybrałabym to serum. Ten krem też jest fajny, ale właśnie nie było w nim nic takiego, dlaczego chciałabym kupić go ponownie. Bo on dobrze działał, ale inne kremy też dobrze działają. Więc tyle. Ale za to to, słuchajcie, jeden z lepszych, to jest mój, o, wiem, inaczej. Top 3 filtrów przeciwsłonecznych. On się w tym top 3 znajduje. To jest Sensumare Algo Drops, czyli to są po prostu innowacyjne krople ochronne przeciw fotostarzeniu, SPF 50, PA++, mamy pełną ochronę. To jest, słuchajcie, tak genialny produkt, bo on jest bardzo lekki, bardzo płynny, łatwo się aplikuje na twarz, bardzo łatwo się wchłania, nie zostawia tłustej warstwy, nie macie odczucia przez cały dzień, że coś tam się siedzi na skórze. Nie bieli, jeżeli dobrze rozprowadzicie, bo na początku troszeczkę tak, ale jak już to wszystko ładnie się wchłonie, to w żaden sposób nie bieli. No i jest po prostu świetne. Po prostu. Bo wiecie, czasami z filtrami jest problem taki, że one są albo gęste, albo tłuste, albo zapychają, a tutaj wszystko jest na odwrót. Lekkie, płynne, nie zapycha, nie klei się, delikatnie zostawia takie rozświetlające wykończenie, ale nie jakoś bardzo mocno, mocno się nie świeci, więc wow, bardzo, bardzo mi się podoba ten produkt. Myślę, że to jest najlepszy produkt Sensumare. Bardzo jeszcze lubię ich żel do mycia twarzy, więc takie top 2 Sensumare, to powiedziałabym, że właśnie będzie ten żel i te kropelki, więc bardzo, bardzo polecam. Gdybym nie miała tylu filtrów, to bym wróciła do niego, ale myślę, że jak zużyję to, co mam, to na pewno jeszcze nieraz zagości ten produkt w mojej toaletce. No dobra, skończyłam. Zachód słońca już praktycznie jest, więc w międzyczasie też musiałam rozjaśniać ekran, ale mam nadzieję, że miło Wam się oglądało, że coś tutaj może ciekawego znaleźliście dla siebie. Dajcie znać, a teraz już kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pa!